Jesteśmy na targach I F A dwa tysiące czternaście, to jest konferencja Alcatela, a przed nami premierowy smartfon właśnie tej firmy, czyli Alcatel onetouch Hero dwa. Jest to urządzenie z ekranem sześć cali Full H D I P S. Jego wymiary to dokładnie sto sześćdziesiąt i pół na osiemdziesiąt jeden przecinek sześć na siedem i dziewięć milimetra, także dosyć cienkie jest to urządzenie. Jest to oczywiście mm, phablet w stylu, w stylu Note'a, który również posiada stylus. Stylus nie ma jakichś specjalnych funkcji dodatkowych, e, aczkolwiek ten, ten phablet posiada specjalną warstwę dotykową, do której możemy wykorzystać tylko ten stylus, bo e, na innych ekranach ten, ten rysik nie będzie działał. E, generalnie rzecz biorąc, urządzenie jest naprawdę bardzo dobrze wykonane i spra-, jakby sprawuje e, dobre wrażenie e, ze względu na aluminiowy tył. Naprawdę tu troszeczkę można go rysać paznokciami, ale widzę, że po zmazaniu to schodzi. Generalnie rzecz biorąc, mamy tutaj kamerę trzynaście przecinek jeden megapiksela wspieraną jedną pojedynczą diodą L E D, która, która kamera, kamera posiada optyczną stabilizację optyczną stabilizację obrazu, co jest naprawdę bardzo, bardzo fajną funkcją. Prawdopodobnie w dniu premiery, znaczy w dniu jakby nie premiery, ale wydania na rynek telefon będzie, będzie miał już Androida L. Istotne jest także to, że z przodu znajduje się kamera również o bardzo fajnej rozdzielczości, mianowicie pięć megapikseli, także jest to telefon, jeżeli chodzi o robienie selfie, naprawdę, naprawdę bardzo fajny, zresztą teraz możecie to zobaczyć. Jeśli chodzi o jakość aparatu, może szybkość migawki przetestujemy teraz sobie. Dosyć trudno jest tutaj zrobić, ale jak widzicie, dosyć szybkość migawki jest naprawdę, naprawdę w porządku. Jeśli chodzi o akumulator, to jest tutaj trzy sto miliamperogodzin, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem, szesnaście giga pamięci wbudowanej, no i dwa giga pamięci RAM. No i tutaj mamy procesor osiem rdzeni Mediateka po dwa gigaherce, więc naprawdę jest bardzo, bardzo wydajne ten, to urządzenie. Cóż, nie mamy tutaj internetu, więc specjalnie nie mogę przetestować, nie wiem, szybkości przeglądania stron. Aczkolwiek możemy sobie zobaczyć na przykład, jak szybko się ładują aplikacje. To jest Twitter, Facebook. Urządzenie, jak inne smartfony Alcatela, po prawej stronie posiada e, przycisk blokady ekranu, regulacji głośności oraz złącze karty microSD. Natomiast po lewej mamy e, złącze na kartę micro SIM. Na dole jednowatowy głośnik, bardzo głośny, plus złącze ładowania do synchronizowania. I to chyba wszystko, jeśli chodzi o to. Górna krawędź, gniazdo trzy i pół milimetra audio, no i plaster I L D oraz oczywiście dodatkowy mikrofon do aktywnej redukcji szumów. Flip cover, znaczy może, może nie flip cover, ale coś na styl flip covera samsungowskiego, który chyba, chyba nic się z tym nie da zrobić tutaj. Nie, nie działa to w żaden sposób, natomiast jest tutaj oczywiście folia, no i mamy stan baterii, powiadomienia oraz oczywiście godzinę, pogodę, takie, takie rzeczy. Jest to oczywiście bardzo, bardzo fajna sprawa. Dodatkowo mamy dostępne do tego, do tego urządzenia akcesorium. Akcesorium również bardzo, Bardzo ciekawy, mianowicie z ekranem coś na styl Kindla, więc to jest taki mini czytnik e-booków, na którym możemy sobie po prostu książki przeczytać, więc naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. I jest również pilot, pilot, do, który możemy sterować właśnie, właśnie Hero, Hero dwa. Pilot wygląda w taki sposób. Nie wiem, czy widać, że tutaj jest klawiatura. Także to jest <laughs> coś bardzo, bardzo śmiesznego, ponieważ no jakby mając smartfona nie musimy go wyciągać z, z kieszeni, żeby zadzwonić, tylko wyciągamy sobie mini telefon, więc to już jest troszeczkę pokazanie, że ta, że ta funkcja dzwonienia w smartfonie jest naprawdę, naprawdę marginalną jakby rzeczą, co jest <laughs> może i troszeczkę niedorzeczne, ale być może przydatne. O, zobaczymy też, ile te akcesoria będą kosztować. W każdym razie na pewno jest to, jest to bardzo fajna sprawa. Sprawdźmy jeszcze, jak ten rysik działa, bo to też może, może Was ciekawić. Oczywiście Android cztery cztery na razie, jak mówiłem, prawdopodobnie w dniu premiery rynkowej tutaj będzie być może Android L. Co jest ważne, mamy tutaj dodatkowy układ scalony, który pozwala nam na włączenie opcji Hi-Fi, dzięki czemu mamy podłączane słuchawki. Jakość tutaj audio jest lepsza na tym telefonie. Także tak to wygląda. Sprawdźmy, może wejdźmy sobie jeszcze do, nie do Wi-Fi, ale do, gdzie mamy settings. Settings. Tak wyglądają ustawienia. Jest oczywiście one hand control. About phone cztery cztery dwa. Teraz wam pokażę jeszcze jedną bardzo ciekawą funkcję, mianowicie aplikację, znaczy właściwie multi-window funkcję, tak, zaczerpniętą też troszeczkę od Samsunga. Zobaczymy, jak ten rysik yy, pisze. No, rysik ma niestety bardzo długi czas reakcji w porównaniu do Note'a. Także to jest może, by, może i minus. Split screen?
Tak.
Okej. Okej, więc teraz włączyliśmy ten pasek, tak jak mówiłem, ten split screen. Można go przestawić na, na drugą stronę, jak widać. No i to działa dokładnie tak jak funkcja multi-window w Galaxy w smartfonach. Więc na przykład możemy sobie otworzyć Chroma i Facebooka.
Ale niestety nie możemy otwierać dwóch tych samych aplikacji, czy na przykład dwóch okien przeglądarki. Tego nie możemy zrobić. Ten rysik może i nie działa idealnie, ale działa całkiem sprawnie. Wydajność tego urządzenia może nie jest jakaś na najwyższym poziomie nie stoi, aczkolwiek jest całkiem, całkiem w porządku z tego, co widziałem wyniki w Antutu. Przed zmianą tej skali punktowej tam było około dwudziestu coś tysięcy, więc całkiem, całkiem niezły wynik jak na tego smartfona. No i cóż, myślę, że to jak na razie tyle.
Cześć, cześć, witajcie.
Generalnie,
Jesteśmy właśnie po konferencji firmy Alcatel OneTouch.
generalnie rzecz biorąc, smartfon naprawdę sprawia bardzo dobre wrażenie.
Zaprezentowano dwa nowe produkty tej firmy.
No i cóż, to jest ten taki, powiedzmy, pierwszy wprowadzający filmik.
Tablet, który właśnie możecie oglądać, Alcatel OneTouch Hero dwa, czyli następca urządzenia, które już mogliśmy
Ja wam pokażę jeszcze filmik z testowania innych aplikacji tutaj na tego Alcatela, szczególnie D J-skiej, ale to już w drugim filmie. Na razie dzięki za uwagę, trzymajcie się, na razie.
zakupić w Polsce.